Siemanko, witam w nowym filmie na moim kanale z Shakesa. Dzisiaj przejdziemy sobie legendarny loch na trzech kontach. Wydamy sobie 10 milionów, chyba ktoś mnie zaatakował, że tutaj straciliśmy. Coś sprzedam, żeby było 10 miliardów, znaczy się. Tutaj puścimy sobie jakąś misyjkę na expa. Tym razem zaatakujemy sobie arenkę. Klikniemy kogokolwiek. Wejdziemy sobie w lochy. Nie mam potek, więc i tak raczej by się nie udało. Teraz wydam sobie 10 miliardów. Troszkę klikania będzie. Klikam na triple kliku. Jetter klikiem. Trochę to zejdzie. Dopiero 1,5 miliarda. Troszkę grzybków nazbierałem z kręcenia kołem i z dziennego logowania dostałem 25 grzyba. Już są 3 miliardy. Ładnie leci. Zaraz będą 4. Tutaj jak widać w ekwipunku mam epika z darmowych kuponów. Jak wejdzie się w gratis, wyłączę triple klika, wejdzie się w gratis, pisze się egg21, daj mi bonus, wpisany kupon został już użyty, to dostaje się właśnie tego epika. I to jest losowe, czy on będzie na 3 staty, czy będzie z dziurą, czy bez. No mi się nie trafiło ani z dziurą, ani na 3 staty. Klikamy dalej. Zaraz półmetek, 5 miliardów. Zbierałem te 10 miliardów, jeden event cały na golda i chyba jeden pojedynczy dzień na golda i tak z 3-4 zwykłe dni. Na takim levelu to jest szybko się zbiera golda. Plus kopalnia złota na 60 poziom robi swoje. Już 7 miliardów, jeszcze zostały 3 i 2,5. Leci. To jest na pewno duży boost dla mojej postaci, 1000 zręczności. I ostatni miliard.
Klikamy sobie i 0 golda. Idziemy sobie tutaj, odbierzemy jeszcze misyjkę. Wejdziemy tutaj, przegramy całą kaskę, żeby mieć 0 i wejdziemy sobie do legendarnego lochu. Zaczynamy od razu od bossa. Pseudo czarodziej. Mam dwa klucze. O, wypadła jakaś broń. O, broń z dziurą. Słaby rozrzut, niestety. Ale broń z dziurą i ze spoko runą zawsze spoko. Wejdziemy sobie dalej w znak zapytania. Będziemy unikać wszystkich. O, klucze. Sklepikarz. To jest bardzo fajne. Można potworów na hita zabijać i zbierać sobie więcej kluczy. Potem wykorzystać na wejście w drzwi. Lecimy sobie. Tutaj znak zapytania. Tu musiał być potwór. Przejdziemy sobie bokiem. O, nie udało się uniknąć. Tu nie będzie potworu. Tu będzie jakieś zaklęcie. O, i sobie nie pounikamy. Ajajaj. I poranie. To jest najsłabszy bonus. Wejdziemy sobie tutaj, bo tam jest pułapka. Nie podnosimy. Wejdziemy sobie w kluczyk jeszcze raz, gdyż nie możemy unikać. O, epic. Buciki jakieś. Wejdziemy sobie w znak zapytania, bo tu nie powinno być potwora. Nie ma. Goldzik. Wejdziemy jeszcze raz w kluczyk, gdyż znowu nie możemy uniknąć. Ostatni raz jeszcze.
To what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated.
Tutaj nie powinno być potwora. O, jest jakiś bonus.
What is wrong? What is my problem?
O, słabo, słabo.
How can I get out of this world that I created?
Tutaj też nie powinno być potwora.
Fighting storms in my head, don't know where I have been.
15 tysięcy. Wejdziemy, będziemy unikać.
I'm alone, no one to turn to, no one understands.
Udało się, wejdziemy tutaj.
Shit's too complicated.
O, ja biorę zawsze nożyczki, najczęściej mi to siada, o, ale nie tym razem.
And I feel like I am someone else.
Idziemy w złoto jeszcze raz. O, darmowy epik, kolejny tutaj 100% epika. Kolejna broń, może z dziurą, jest z dziurą. Rozrzut lepszy, ale też taki sobie.
And I feel like I don't know my name,
Tutaj buciki bez dziury.
and I don't want to live this way.
Wejdziemy sobie dalej. Tutaj
I don't wanna keep on wasting life.
nie możemy tutaj, bo podwójnie klucz stracimy, więc idziemy tutaj w unik.
I'm drowning in my head, I'm losing the memory.
Nie udało się. Ok.
And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life.
Klikniemy sobie jeszcze kryształ w twierdzy. Jakieś tutaj ataki, zobaczymy. Dobra, nieważne. Przejdziemy sobie do kolejnego konta, gdzie będziemy klikać ten loch. Tutaj też kryształ. Tu posprzedajemy, to nie ma znaczenia. I wchodzimy do lochu. Do złotego. O, drewno. Drewno jest słabe, bo bardzo mało dają. I wejdziemy. Kolejny boss.
Faceless.
Te bossy zabierają prawie tyle życia, co te zwykłe potworki, tylko ostatni boss. Pójdziemy sobie...
Can't nobody tell me nothing.
A, pójdziemy w prawo.
Made it through the rain, I turn nothing into something.
Zobaczymy mapkę, gdzie jest ziomek z kluczami. Jest gdzieś bliziutko, więc zaatakujemy sobie dla jednego klucza.
Do it like me.
Oj, gold to bardzo źle. Wejdziemy w złoty pokój.
Took some time to pick
O, kolejny darmowy epic.
lemons and ice tea.
Są budki. Budki bez dziury. Jeszcze ten przedmiot był w toalecie.
But I guess I'm so tired of being faceless.
Wrzucimy gdzieś kryształ. Tutaj zawsze dwa wytrzymałości.
I don't wanna keep on wasting a life.
Zawsze coś. Ominiemy pułapkę. Jest skrzynka.
Drowning my head, I'm losing the
Jest pasek. Sprzedajemy. Oj, bym ten pasek sprzedał.
And if you could know, yeah, if I could show you,
Wchodzimy tutaj i walczymy.
I don't wanna keep on living this life.
Dzisiaj strasznego niefarta mam, jeżeli o to chodzi. No tu spoko, zawsze 20% życia. Tu omijamy. Może się uda. Nie udało się. Aj, strasznie słabo wyszło. No teraz i tak zginiemy. No dobra. Tutaj zaatakujemy jeszcze sobie lochę. Może nie tego, może tego. Nie udało się. Na ręce. To jest berserk. Wejdziemy sobie na ostatnią postać, gdzie będziemy robić legendarny loch. Tutaj omijamy kluczy, mamy wystarczająco. Tutaj też omijamy. No nie zawsze się udaje. I znowu walczymy z bossem. Oj, sorki. Za psa. Dobra, kontynuujemy dalej. Tym razem pójdziemy sobie w lewo. Unikamy oczywiście. Oczywiście to się nie udało. Wejdziemy sobie w drzwi, może będzie leczenie. Teraz już w ogóle sobie nie pounikamy, więc prawdopodobnie tutaj zginiemy. Tak jak powiedziałem właśnie. Dobra, dzięki za oglądanie. To by było na tyle. Trzy podejścia pod legendarny loch i wydawanie 10 miliardów golda. Elo. Jeszcze, a zaatakuję jeszcze locha. Tego tutaj Lokiego. Dobra, nara.